Hej, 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 tutaj adimex, a my dzisiaj jesteśmy już w Szkocji. Um, macie oczywiście trzy sekundy na zostawienie łapki w górę i subika. trzy, dwa, jeden, zero. Zostawię, bardzo dziękuję. A teraz już mam tutaj auto i muszę szukać domku. Um, bo pamiętam, wysłali mi zdjęcie. A właśnie, miałem mieć Citroena, ale podobno szedł z Anglii nie doszedł i dostałem, dostałem tymczasową Toyotę i mam tymczasowy domek, tylko muszę go znaleźć. Nie wiem, gdzie on jest. Oj. Kurde, wbili się ode mnie. Wbili się we mnie. O Boże, jakie to są... To jest kolejka do światła. Te światła są chyba długie, co? Tak, taka, to jest taka moja koleżanka, która nie chce być po prostu na odcinkach. <clears throat> Ała, kurczę. Dobra, czekajcie, szukam, szukamy domku. Mhm, czekajcie, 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 chyba tutaj trzeba, chyba tutaj trzeba było gdzieś skręcić. No tak, przecież to jest ruch lewostronny. Nie. Będzie trudno się przyzwyczaić, kurde. No i jak w Policzkach dwa. Zmieścimy się, zmieścimy, spokojnie. Spokojnie, takie rzeczy się robiło, a ty co? Okej, dobra, poczekajcie, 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 szukamy domku. Szukamy domku, bo nie pamiętam, ale chyba to gdzieś... Bo pokazali mi domek, ale nie, nie podali mi, nie podali mi adresu. No i co ona robi, no? On. Kto kurde? Nie patrz. Na czat. <laughs> Ktoś tam niecenzuralne słowo napisał. Ty, a to nie będzie... Ty, a kurde. Ty, kurczę. Nie, nie, to nie tu. E. E. Co jest? Na... Nagrywam jak coś. Okej, nie wiem, co one chcą. Ty, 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 ty.
Co? O Jezus, nie. Tu nic nie ma. Mimka. Kurde, przestań się wyświetlać, ty cholero. Poczekaj. Wysiądź z mojego auta już. Dobra, poczekaj. O kurde. No jedź pod tą górę. Dobra, poczekajcie, tak naprawdę. Czekajcie. Tutaj się nawrócimy sobie. Na kogoś posesję, ale sorry. No. Sorry. Nagrywam na i ty. Dobra, tutaj się nawracamy. Bo ja nie wiem, <laughs> gdzie mam jechać. Co, to nie ten dom? Nie. Poczekajcie. Muszę sobie zaraz, zaraz... Właśnie, przecież. Podobno w Polish Car Driving był jakiś update dzisiaj w nocy. Czy tam wieczorem. Wczoraj. A ja właśnie wyjechałem stamtąd i nie wiem, co tam się dzieje. Ale wiem, że jeszcze przed wyjazdem, to było około godziny szesnastej, albo nie. Nie wiem, która to, ja nie wiem, nie pamiętam, która to była godzina, ale przed, y, po spakowaniu jeszcze no, sobie tam pozarabiałem, co nie? I mam już tira za sto, sto tysięcy. No i teraz nim też trochę wtedy pozarabiałem wczoraj, ale no teraz już się, teraz już mnie tam nie ma w domu w Polsce. Wracam dopiero w niedzielę. No więc <clears throat> nie wiem, co tam się dzieje. Nie wiem, co tam się dzieje po prostu. Dobra, poczekajcie. Dobra, poczekajcie. Musimy tutaj gdzieś znaleźć dom. Albo na razie tak naprawdę przenocuję gdzieś u koleżanki, albo gdzieś w ogóle w ogóle. To chociaż nie będzie spać na pewno. Boże, trumna jedzie. O cholera. Wypadź tą trumną stąd. Nie no, to są jakby takie boty z Polish Car Driving jakby, to nie? Dobra, jedziemy. Serio to nie, serio to nie może jechać szybciej niż sześćdziesiąt. To jest za auto, takie słabe, takie stare auto mi dał. Podobno mam Citroen przyjść yy, pojutrze chyba. Jutro albo pojutrze, nie wiadomo jeszcze.
Hmm. Czekajcie, bo to trzeba... Poczekajcie, Boże, ile tu aut jest. No. Aha, bo ja jadę prawą stroną, kurde. Sorry. Co to za auto? Jakie fajne! <laughs> Skąd oni takie auta biorą? A ty, a tu? O, ty poczekaj. Tak, chyba tutaj. Gdzieś tutaj. Poczekajcie. Ty nie, ty. Bo, bo tutaj te domy są wszystkie chyba te same jakby. <laughs> Ty, a to? I to, to? I to. I to. Czekajcie, bo ja do was podglądam. Cześć. A, no dobra, dzisiaj będzie słabo. Dzisiaj tak naprawdę obczałem sobie trochę mapkę i szukam <laughs> domu. Co jest? Co to jest za auto? No, no Jezus. O, da. A to. A to nie. Co ma być? <clears throat> Teraz oni jechali przed sobą. No i widzicie, jak to się kończy. O, udało mi się. No, musiał mi się zrespić na środku drogi, kurde, no. Po prostu. <laughs> Zatrzymałem go. <laughs> Dobra, okej, szukamy tego domu, bo po prostu <laughs> zaraz zwariuję. A ten co tak stoi na środku? Bo tu mam telefon też. O, teraz tylko jest godzina, można się tutaj zatrudnić. Są informacje dotyczące gry. Gdzie jestem? Odnośnie gry. Ty, a nie, poczekajcie, a to jest co? A, to jest wtedy jakby się... Czekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, czy, stop! To chyba jest to, no. Albo nie, poczekajcie. To mnie tak tutaj goni. A, dziewczyny. Mam koleżanki. No nie wiem, kurde.
Ty, poczekaj, bo ja pamiętam, że był taki domek, który miał garaż. No nie wiem, czy to był... Nie, chyba nie to. A tu... Nie, to kurde też. Poczekajcie, a, a z drugiej strony mapy, z drugiej strony R Schotland, Ayr Schotland. Coś tu jest billboardem, coś było, czy nie? A nie, dobra, to jest tylko ten. No dobra, to sobie tu przejedziemy. Aha, poczekajcie, bo ja jadę prawą stroną zamiast lewą. Boże drogi, ile czasu mi schodzi na szukanie domu! Dobra, nie, poczekajcie, jedziemy w drugą stronę od rzeki. W drugą stronę rzeki. Aha. Dziewczyny za mną jadą, czy przestały już? <laughs> A światła, ale na światłach nie chcę nagrywać, bo, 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 bo podobno one są długie. Dobra, nie, poczekajcie, nawrócimy się, bo to nie będzie. Tam podobne było do tego domku, to żeby ja miałam mieć, no. To w ogóle tyle tych domów. Nie. Ty, a to? Nie, to nie to. Dobra, to tamto. Hmm. Kurde, nie wiem, gdzie to jest. Szkoda, że mi adresu nie, nie dali. W ogóle nawet nie wiem, czy są napisy ulic, czy nie. O, ty, tu jest jakiś domek. Tak, to jest chyba ten. No, pewnie to jest ten. Dobra, dobra, poczekajcie, stawimy sobie tutaj dwa. Dobra. Tak, żeby nie wjechali. Okej, i kup. Dobra, jest nasz. Dobra, tak. Ten domek nie, ten domek nie ma garażu chyba, tak? No, tak. Ten domek nie ma garażu, ale to chyba jest... Tak, to jest ten właśnie. Co jest? Czemu mi same koła skręciły? Auto. Muszę otworzyć. Już.
Dobra, okej, zapoznaj, zapoznajmy się. Tu jest salon. Tu jest taka jakby sypialnia z komputerem. Pokój gamingowy, tak naprawdę jakby sypialnia. Już, dobra, dalej. Tu łazienka. Tu druga sypialnia. A tutaj pewnie jest kuchnia, tak? Nie, tak, no. Tu. A schodów na górę nie ma? Przepraszam bardzo, ten dom nie ma góry? No nie ma. Dobra, okej. Teraz jedziemy się... Z... Chociaż poczekajcie. Którą my to mamy godzinkę? Pierwsza w nocy. Dobra, jeszcze jest wcześnie. Jedziemy, jedziemy się zapoznać o co tutaj, co i jak tutaj jest. Nie. Dobra, poczekajcie. I jedziemy. Okej, dobra, tak. Tą stronę już chyba znam, no. Kurde, gdzie? Gdzie to jest? A, dobra, to chyba to jest. Ten co tak znowu na środku stoi. Jest Tesco? Tam dalej, a, tam dalej jest Market, tutaj też. Tu tylko tutaj mogę jechać na razie. Tu jest McDonald's, tak. A tutaj jest... O, a Tesco to jest stacja paliw? O, fajnie. Aha, a, a tam jest dalej wyjazd, tak? Okej, a dobra, a dobra, dobra, a tu co jest? A tu, tu jest Tesco, sklep. No, a tam dalej jest pensjonat, tak? No, bardzo dobrze. Mamy gdzie robić zakupy. No. Kurde. Uhuhu. Dobra. A tam dalej... O Jezus. Spadłem z nóg. A tam dalej... Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jakbym tam dalej... Tu jest znak. Tak, dobra, a jakbym tutaj dalej pojechał? I co to jest? No to, to jest jakiś parking. A, tu są krówki. Mhm. Ale dobra, pójdziemy sobie tak. Nikt nie mówił, że nie mogę. Dobra. Tu jest też parking. To jest moja parking. Nie, no nie, co to jest? Nie wiem, co tam jest napisane. Welcome, witaj w Ayr Schotland. O Boże, tutaj co się stało? No nie, dobra. Dobra, a tutaj jeszcze nie byłem, tam dalej. Zobaczmy, co tam dalej jest. Poza tym, że się, że się tam nawracałem, to tam jeszcze nie byłem. Zobaczmy, co tam dalej jest. Oczywiście światła, bo jakby inaczej. Dobra, nie chce mi się na nich stać. Jedziemy. Tu jest co? Zobaczmy, co tu jest. Obczaję.
Tam dalej jest co? A tam dalej jest koniec mapy. <laughs> To wjeżdżamy tu. <laughs> To jest jakiś... To nie jest ten jazda konna? Czekajcie, dobra, wjedziemy tutaj. Hmm. No kurde, no nie wiem. Tu jest jakaś droga tam dalej. Kurde, no nie wiem, co to jest. A tu są te jakieś chyba parkingi. To nie jest hotel taki po prostu wielki. Albo coś takiego. Pewnie to jest jakiś hotel albo coś. Albo szkoła, coś takiego. Dobra, jedziemy dalej. Eee, sorry. <laughs> Zapomniałem, że to jest ruch lewostronny. A to dobra, to trzeba, musimy zjechać, bo jest zjazd. Tak, dobra, tutaj też są jakieś tam domki. Tutaj też są domki jakieś tam. O, tu jest jakiś parking. Długa uliczka. O, rondo, nie! Tylko nie rondo! Co tu jest napisane? No center. Parking. Zaraz wam powiem. To jest co? To się chyba wjeżdża w miasto, co nie? To jest chyba tam droga do tego parkingu. Tak, <laughs> chyba tutaj się wjeżdża w miasto. O Boże, dobra, skręcamy. To jest co? To jest jakiś też, to jest też jakiś parking tu. To jest rzeka, czy autostrada jakaś jest? Boże, co tu się dzieje? A to jest koniec mapy też. Aha, fajna ta mapa. Fajne to miasteczko jest. Dobra, jedziemy dalej, no. Tu jest co? Czekajcie, zobaczymy. Trudno, że wjedziemy pod zakaz. Muszę... Tak, to jest rzeka, dobra, no. Muszę zobaczyć, co tu jest. Tutaj też jest rondo. Aha, dobra, tam już nie ma nic. Żadnej mapy nie ma też. Boziu, wypadnę stąd! <laughs> Dobra, dobra, poczekajcie, bo już się sam pogubiłem. A tak, dobra, tutaj jedziemy prosto. Bo zapom- chcę zobaczyć, co tutaj jest. Aha, dobra, kolejny koniec mapy. Tutaj też. Bardzo fajnie, naprawdę świetnie. Nie, yy, po lewej. Kurde. No skręć tym, no. Dobra, tutaj skręcamy w lewo.
A, no i dojedziemy do tego samego ronda. Tak, dobra. Czyli mamy już dwie strony, trzy strony tak naprawdę owinięte wokół paluszka, jeszcze tylko to. Tutaj też jest koniec mapy, ale o, widzę, że to jest Lidl. Tylko że... Aha, fajny wyjazd tego Lidla. Tu jest jakaś knajpa chyba. Tak, dobra. Tu jest Lidl. Tu jest Lidl. Boże. Jezus, jak oni jeżdżą tymi autami. O, tam jest jakiś taki... No to kolejny pałacyk. Tu jest jakiś preszluk. Dynamos. Inbusem. No jakieś takie po prostu ośrodki sportowe, coś takiego. Jakieś zakupy, zakupowe. No, jakieś takie rzeczy. Dobra, jak mam teraz bardzo, przepraszam, przepraszam bardzo wyjechać? Aha, dobra. Spoko. Czyli muszę wyjechać tędy, tak? Super, bo... No widać, że ja nie umiem jeździć. Dobra, przejedziemy przez parking. Dobra, przejedziemy tak. Widać, że nie umiem, nie, że nie umiem jeździć lewą stroną. Aha, właśnie, jeszcze miałem zobaczyć ten parking tu. Dobra. Skręcamy tu jakoś. Wolno. Tam jest, tak, to jest ta droga tutaj wyjazd. Tak, no dobra. Tu jest ta droga wyjazdowa. Dobra. Nie, tak, tak, dobra, no to jest ta, która tutaj dojeżdża do tej głównej, no. Czemu tu są, przepraszam bardzo, czemu tu jest zakaz, a tu są dwa pasy? Co? Dobra, nic, wjeżdżamy tu. Tu jest jakiś wjazd. O, ty, tu jest wjazd na górę. Ty, no fajnie tutaj naprawdę mają. Dobra, chyba już całą mapkę obczaiłem, więc możemy jechać do domu i kończymy na dzisiaj. Jutro myślę, że pojedziemy sobie tak, pogram ze znajomymi. O kurde, nie, nie wiem, co wjeżdżać. Jutro myślę, że będzie odcinek, jak będę grał ze znajomymi, albo też jeszcze będzie odcinek z jednej innej gry. Um, ale myślę, że będzie odcinek z tego. Albo z tego, albo z jednej innej gry po prostu, nie? No tak. Nie, nie, za, nie codziennie będzie z jakichś tam, wiecie, gry, gier samochodowych. Na przykład może być jeszcze z, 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 z Arm Wrestle. Nie umiem tego wymawiać. Arm Wrestle Simulator. Chyba dobrze. Co robisz? Serio jadę? Ło, niemożliwe, jadę o...
osiemdziesiąt. Niemożliwe, to samo wstaje jak P C D. No. Um, na przykład Arm Wrestler Simulator. Simulator, Simulator. Albo jeszcze z... Hmm. No nie wiem, jakoś tam gry na pewno zobaczymy, ale jak coś, to będzie może zaskoczenie. Dobra, poczekajcie, który to mój dom. Ten. Tu? Czy nie tu? Nie tu. Dobra, kurde, sam się pogubiłem. Poczekajcie, dajcie mi... A, ten chyba. No tak. No. Albo nie. Poczekajcie. Kogo to dom jest? Aha, dobra, to jest nikogo dom. Ech, trochę mi zajmie szukanie mojego domu. Super fajnie. Aha, tak się wiąże, tak się włącza się. Trudno, jadę pod prąd, nie obchodzi mnie, to muszę. Proszę Państwa, Jezus. Dobra, poczekajcie. Dobra, dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo zaraz tutaj jakoś chyba gdzieś powinien być, nie? Ech, no i nie ma, no. A to? Tak, to. Tak, czyli to jest trzeci dom od wjazdu. Tak, poczekajcie. Tak, to jest mój dom. Będę sobie nawet tu. Nie, bo tu jest taras. No dobra, spokojnie, mi to nie grozi. Dobra, no to co? No to się żegnam z wami. Miłego... Co dzisiaj jest? <laughs> Poczekajcie. Dzisiaj jest czwartek chyba? Miłego czwartku. Miłego dnia. Widzimy się jutro. Pewnie na jakiejś grze. Albo tej, albo innej. Pa, pa.